Ło ja pierdolę, tera na wieś zapierdalamy. Haha, ja pierdolę, te pedały przestały wierzyć w Pana Boga, teraz wierzą w Boga sraczki. O, widzę drogę do wsi dziada Miecha. O cholera, kolejna wizja. Pogadam z tym zrabkojemny pedałem. Dobra, zajebie was. Witaj, Goliberze. Witaj, pizdo niemyta, szukam pracy. Tam na gorze jest farmer grzybów, ma fajna robotę, ok to lecę ją zrobić. Hejho hejho. Do dopy by się szło. Pizda niemyta mówi, że masz robotę nawet fajną, tak wczoraj gwałciłem moją żonę na polo i wyrwałem jej zębami włosy spod cipki, wyzbieraj je i daj mojej żonie, aby zrobiła mi obiad. Dobra, co za to dostanę? Obranie gwałciciela 15 armoro, dobra. Ło ja pierdolę, ile tego jest, no dobra, każda robota to robota. Zbiero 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 zbiero. Dobra robota, idź do mojej żony i daj jej genitalia cipki, oke obranko jest w szafie. Zapierdalam do kuchni. Ej ty pizdo niemyta.
What?
Ty jesteś Anglik, heheh, masz genitalia swojej cipki i spierdalaj do zeosa zboczoła dziwko. Dobra, idę się przebrać.